Siódma9. Twój początek dnia.
Gościem poranka Siódma9 jest Paweł Wojcieszak, rzecznik prasowy Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Dzień dobry.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
W dzisiejszej rozmowie podsumujemy zakończone nabory, powiemy o tych, które wkrótce wystartują, o korzystnych zmianach dla rolników. Zaprosimy też do wzięcia udziału w konkursie Moje wiejskie wakacje. Zaczniemy od podsumowania zakończonego 14 sierpnia naboru wniosków o dopłatę do materiału siewnego. Kto mógł się ubiegać o to wsparcie i jak wielu rolników skorzystało z tej formy pomocy?
Otóż jeżeli chodzi o tę pomoc, to była to pomoc przeznaczona dla tych rolników, którzy nabyli materiał siewny kwalifikowany lub elitarny w ramach tak zwanej pomocy wojennej i nabyli go między 15 lipca 2022 roku a 15 czerwca 2023 roku. I tu chodzi o następujące gatunki. Jeżeli to są zboża, to jest to jęczmień, owies nagi, owies szorstki, owies zwyczajny, pszenica twarda, pszenica zwyczajna orkisz, pszenżyto oraz żyto. W przypadku roślin strączkowych chodzi o bobik, groch siewny, odmiany roślin rolniczych, łubin biały, łubin wąskolistny i żółty, soja i wyka siewna. Także wsparciem był objęty zakup materiału kwalifikowanego do ziemniaków.
Jakie są stawki tych dopłat?
Jeszcze wrócę do poprzedniego pytania. Dopowiem, że jeżeli chodzi o zainteresowanie, no to było całkiem spore. Ponad 51 tysięcy wniosków jest już w tej chwili zarejestrowanych. Te wnioski można było składać za pośrednictwem poczty, więc jeszcze być może będzie ich trochę więcej, bo być może byli rolnicy, którzy na taką właśnie drogę się zdecydowali. Jeżeli chodzi o zainteresowanie tym naborem w poszczególnych regionach, no to tu dominuje Wielkopolska, ponad 10 tysięcy wniosków, Lubelszczyzna ponad 3 tysiące wniosków i Podlasie ponad 2000 wniosków. Natomiast jeżeli chodzi o stawki, no to te stawki były zróżnicowane w zależności od gatunku roślin. Kształtowało się następująco: 200 zł do hektara w przypadku gruntów ornych obsianych zbożami i mieszankami zbożowymi lub mieszankami pastewnymi, 300 zł do hektara w przypadku gruntów ornych obsianych roślinami strączkowymi z wyłączeniem soi, 500 zł do hektara w przypadku gruntów ornych obsianych właśnie soją, no i 1200 zł w przypadku gruntów ornych obsianych ziemniakami.
A jak będzie obliczana wysokość pomocy? Ile pieniędzy przeznaczono na ten cel?
Pula środków, od tego zacznijmy, to jest 210 milionów złotych. W przypadku gdyby okazało się, że kwota wynikająca ze złożonych wniosków będzie wyższa, no to wtedy będzie stosowany tak zwany współczynnik korygujący. Rolnicy znają ten mechanizm z innych naszych naborów. Jeżeli natomiast chodzi o to, jak jest wliczana pomoc, no to tutaj bierzemy stawkę do hektara, o których przed chwilą mówiliśmy i mnożymy to przez powierzchnię, z tym, że ta powierzchnia nie może być większa niż 50 hektarów.
Kilka tygodni temu w naszej rozmowie wspominaliśmy i wspomnieliśmy o ułatwieniu dla małych gospodarstw rolnych. Dotyczy to tych, którzy złożyli wnioski o przyznanie płatności za 2023 rok. Na czym to ułatwienie polega?
Otóż ułatwienie polega na tym, że rolnicy, którzy posiadają gospodarstwa do 5 hektarów, będą mogli wykonać taki manewr, że złożą oświadczenie o tym, że chcą dostać płatność ryczałtową do hektara zamiast płatności przysługujących im do poszczególnych upraw. Z naszych analiz wynika, że jeżeli chodzi o gospodarstwa do 5 hektarów, to 73% nie ubiegało się o żadną inną płatność niż płatność podstawowa i redystrybucyjna. A dodając stawki, które obowiązują w tych dwóch płatnościach, na pewno będzie to niższa wartość niż 225 euro, które przysługuje w przypadku płatności ryczałtowej. Więc tacy rolnicy powinni rozważyć, czy nie warto złożyć oświadczenia, złożyć je do agencji i w ten sposób otrzymać 225 euro do hektara. Jest jeszcze jeden aspekt tej pomocy dla małych gospodarstw. Otóż jeżeli rolnik ubiegał się o płatności na przykład ONW, płatność rolno-środowiskową, płatność ekologiczną, płatność na zalesianie, to te płatności oczywiście otrzyma. Płatność ryczałtowa jak gdyby jest w zastępstwie dopłat bezpośrednich, czyli dopłat związanych z jednolitą płatnością obszarową, z płatnością redystrybucyjną, płatnością dla młodych rolników, czy też płatnościami do produkcji związanymi z uprawami, czy też ze zwierzętami, no i oczywiście z płatnościami do ekoschematów. Ale tak jak powiedziałem, tylko około 25% rolników posiadających małe gospodarstwa ubiegało się o coś więcej ponad tą podstawową płatność i płatność redystrybucyjną, więc warto, żeby ci pozostali zainteresowali się tymi płatnościami dla małych gospodarstw.
Czy to jest skomplikowany wniosek i w jaki sposób i do kiedy można go złożyć?
Ten wniosek nie jest skomplikowany, jest on do pobrania z naszej strony internetowej. To jest kartka formatu A4. Wystarczy tam wpisać swoje dane, numer gospodarstwa, podpisać się. Jeżeli rolnik nie korzystał z dopłat bezpośrednich w 2022 roku, bo nabył gospodarstwo od takiego rolnika, który wtedy korzystał z takich dopłat, no to wpisuje po prostu numer ewidencyjny tamtego gospodarza. Podpisuje taki wniosek, skanuje go, robi zdjęcie temu lub robi zdjęcie temu wnioskowi i przesyła go do nas za pośrednictwem aplikacji e-Wniosek Plus. To bardzo ważne, za pośrednictwem aplikacji e-Wniosek Plus. W żaden inny sposób. Tylko w ten sposób część rolników złożyła te wnioski w naszych biurach powiatowych, w naszych placówkach, czy też wysłała e-mailem. Prosimy takich rolników, żeby zrobili to jeszcze raz i wysłali taki wniosek za pośrednictwem aplikacji e-Wniosek Plus. Dostęp do tej aplikacji rolnicy znają doskonale, bo składali wnioski o dopłaty bezpośrednie. Jeżeli chodzi o termin, to trzeba to zrobić do 31 sierpnia. To jest termin ostateczny i nie podlega żadnemu wydłużeniu. Zatem zapraszam, jest jeszcze trochę czasu. To nie jest skomplikowana operacja. Jeżeli rolnicy mają jakieś wątpliwości, warto udać się do doradcy z ośrodka doradztwa rolniczego. Na pewno pomogą w tej sprawie.
Także do 31 sierpnia rolnicy mogą składać wnioski o zmianę w dopłatach w ramach trzech pakietów dotyczących płatności ekologicznych. To są zmiany korzystne dla rolników?
Tak, oczywiście. Tutaj chodzi o trzy pakiety, które są oznaczone taktycznie jako pakiet 7, 8 i 9, czyli uprawy paszowe na gruntach ornych, trwałe użytki zielone i małe gospodarstwa z uprawami ekologicznymi. Ci rolnicy, którzy złożyli wnioski właśnie o płatności ekologiczne za 2023 rok, tam była taka zasada, że obsada zwierząt była określona jako 0,5 DJP na hektar. To powodowało, że część rolników nie mogła z tych płatności skorzystać, ponieważ nie mieściła się w tym limicie. Dlatego ta wielkość obsady zwierząt została obniżona do 0,3 dużej jednostki przeliczeniowej na hektar. No i to spowoduje, że więcej rolników, którzy ubiegali się o te płatności rolno-środowiskowe, będzie mogło skorzystać z pomocy i dostaną wyższe stawki.
Co powinni zrobić rolnicy, którzy są zainteresowani wsparciem do gospodarstwa, do gospodarowania ekologicznego?
I tutaj również jest ta sama zasada jak w przypadku małych gospodarstw, czyli za pośrednictwem aplikacji e-wniosek Plus trzeba złożyć zmiany do wniosku i należy to zrobić do 31 sierpnia tego roku oczywiście.
Kolejny temat, który poruszymy w naszej rozmowie, dotyczy preferencyjnych kredytów dla rolników. Kto może się o taki kredyt ubiegać?
Otóż o taki kredyt mogą ubiegać się rolnicy, którzy są zagrożeni utratą płynności finansowej w związku z ograniczeniami na rynku wynikającymi z agresji Rosji na Ukrainę i zainteresowanie tą ofertą, z tego co obserwujemy, jest dosyć duże.
Jakie są limity w ramach tego instrumentu pomocy?
Otóż łączny limit akcji kredytowej na 2023 rok to jest 5,2 miliarda złotych, natomiast limit dopłat do oprocentowania tych kredytów to jest 150 milionów złotych. Tutaj chodzi o to, że w tego typu kredytach agencja spłaca za rolnika część należnego bankowi oprocentowania, stąd też właśnie to jest ta kwota 150 milionów złotych, tyle będzie można dopłacić.
Co trzeba zrobić, żeby to wsparcie otrzymać?
No cóż, mówiąc najkrócej, należy udać się jednego z banków współpracujących z agencją. Lista takich banków jest na naszej stronie internetowej, no i tam złożyć wniosek. Chcę podkreślić bardzo wyraźnie, że to bank rozpatruje wniosek i bank określa, czy rolnik kwalifikuje się do otrzymania kredytu, czy też się nie kwalifikuje. My jako agencja nie mamy w tej sprawie nic do powiedzenia. Jeżeli bank uzna, że sytuacja rolnika uprawnia go do wzięcia takiego kredytu, no to takiego kredytu udzieli, a my pomożemy w spłacie części odsetek należnych bankowi.
A teraz młodzi rolnicy powinni zrobić głośniej, bo wkrótce rozpocznie się przyjmowanie wniosków o przyznanie premii dla młodych rolników. Podobne wsparcie w poprzednich latach cieszyło się dużym zainteresowaniem.
O tak, jeżeli chodzi o wsparcie, o premię dla młodych rolników, to w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020 agencja przeprowadziła 8 takich naborów. Od 2015 roku co roku taki nabór był organizowany i Co roku wpływało do agencji po kilka tysięcy wniosków, najwięcej było ich w 2019 roku przed pandemią, to było grubo ponad 7 tysięcy wniosków. Wówczas zasady były takie, że wysokość pomocy, wysokość bezzwrotnej premii to było 150 tysięcy złotych. Część tych wniosków jest w dalszym ciągu poddawana obróbce, poddawana ocenie. Część rolników otrzymała już decyzję przyznającą im takie wsparcie, no i teraz realizują te inwestycje, które założyli w swoim biznesplanie. Ci, którzy zrealizowali te inwestycje, otrzymali od nas już wsparcie, no oczywiście po rozliczeniu tej pomocy, przedstawieniu wszystkich dokumentów i takich rolników mamy w tej chwili około 26 tysięcy i oni otrzymali łącznie ponad 3 miliardy złotych, ale to nie są dane ostateczne, bo tak jak powiedziałem, część inwestycji jest jeszcze realizowana, część rolników, którzy złożyli wnioski w 2023 roku, pewnie jeszcze czeka na otrzymanie decyzji, więc jeszcze wszystko jest w toku.
Kto może się ubiegać o premię dla młodych rolników?
Jeżeli chodzi o ten nowy nabór, czyli ten, który ogłosiliśmy, warto tutaj podkreślić, że to są pieniądze dostępne w ramach planu strategicznego wspólnej polityki rolnej na lata 2023-2027. Zupełnie nowa perspektywa, ale podobne zasady, no i wyższa pomoc na pewno. Jeżeli chodzi o to, kto może się ubiegać, no to tutaj się niewiele zmieniło. To są osoby, które skończyły 18 rok życia, ale nie przekroczyły 40 roku życia, czyli nie ukończyły 41 lat, nie rozpoczęły jeszcze prowadzenia działalności rolniczej, a jeżeli rozpoczęły taką działalność, to nie wcześniej niż 24 miesiące przed dniem złożenia wniosku o przyznanie pomocy. Oczywiście może mieć nadany numer identyfikacyjny w naszym systemie, posiadać stosowne kwalifikacje do prowadzenia gospodarstwa rolniczego lub też te kwalifikacje uzupełnić w odpowiednim okresie. No i oczywiście muszą przygotować biznesplan, ten biznesplan złożyć, no a potem muszą go zrealizować.
Na co można te fundusze przeznaczyć?
No tu zakres inwestycji jest szeroki, bo to mogą być zarówno inwestycje w budynki gospodarskie, w obory, stodoły, w kurniki, w tego typu rzeczy. Może to być zakup maszyn rolniczych, narzędzi, może to być zakup stada podstawowego, także na przykład zakup oprogramowania komputerowego do prowadzenia produkcji rolniczej, także możliwości jest naprawdę wiele.
Już pan o tym wspomniał, tegoroczne dofinansowanie jest większe.
Tak, jest większe, to jest 200 tysięcy złotych, jest to bezzwrotna premia. Wypłacane będzie w dwóch ratach, pierwsza rata 160 tysięcy złotych, a po zrealizowaniu biznesplanu i rozliczeniu go dostanie rolnik pozostałe 40 tysięcy złotych.
Wakacje już się powoli kończą, ale jednak cały czas trwają, więc na koniec naszej rozmowy wakacyjny temat. Nieco ponad tydzień został na wzięcie udziału w konkursie Moje wiejskie wakacje, które organizuje Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Zacznijmy od tego, kto może wziąć udział w tym konkursie.
Jest to konkurs przeznaczony dla młodych adeptów sztuki fotograficznej, którzy chcieliby pokazać, jak ta wieś wygląda, jak wygląda wieś, jak wyglądają ich wakacje. No wystarczy do tego tak naprawdę mieć aparat, chęci, znaleźć ładny kadr, zrobić zdjęcie, przesłać go do nas. Czasu jest niewiele, ale nagrody będą na pewno atrakcyjne.
Zaprosimy zwycięzców i wyróżnionych do nas tutaj do agencji na uroczystą galę, podczas której zostaną te nagrody wręczone. No, chcemy pokazać piękno polskiej wsi, pokazać, jak się spędza czas na wsi. Fajnie, miło. No, nie trzeba jeździć do kurortów za granicę. Czasami naprawdę równie pięknie, a w tym roku wyjątkowo gorąco i ciepło, przynajmniej w niektórych regionach Polski. I jest także tutaj u nas.
A konkretnie co trzeba zrobić, co młodzi ludzie powinni zrobić, żeby wziąć udział w tym konkursie?
Zadanie konkursowe polega na wykonaniu fotografii z wakacji, przedstawiającej ciekawy sposób spędzenia wolnego czasu. Na wsi mogą to być również jakieś scenki nawiązujące do lokalnych wydarzeń, tradycji, zabaw, pracy na przykład u boku rolnika, wypoczynku. No i to zdjęcie wykonano dowolną techniką. Może to być aparat, smartfon, tablet. Tu jest pełna dowolność. Należy po prostu wysłać do nas, do agencji wraz ze stosowną dokumentacją, dokumenty, które trzeba przy tym wypełnić. Nie jest ich dużo, są również na naszej stronie. Także zapraszamy zainteresowanych do robienia zdjęć, do wysłania ich do nas. Będzie fajna zabawa.
Powiedział pan, że nagrody będą atrakcyjne, ale ja potrzebuję konkretów. Co można wygrać?
Jeżeli chodzi o nagrody, o konkrety, panie redaktor, to jest tak. Pierwsza nagroda to jest 1000 zł. Nagroda rzeczowa o wartości do 1000 zł. Drugie miejsce to jest nagroda o wartości do 800 zł i trzecie miejsce to jest nagroda o wartości do 500 zł. Zachęcam do udziału w konkursie, trzymam kciuki i chcę jeszcze powiedzieć, że będą również wyróżnienia i wyróżnieni dostaną od nas upominki, także myślę, że większość osób, która się zgłosi do naszego konkursu, jakiś upominek dostanie.
A więc młodzi ludzie, telefony i aparaty w dłoni. Jeszcze macie tydzień na to, aby wziąć udział w konkursie Moje wiejskie wakacje. Rzecznik prasowy Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa Paweł Wojcieszak był moim i Państwa gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A ja Państwu dziękuję za dzisiejszy sierpniowy poranek. Zapraszam oczywiście na jutrzejszy o godzinie siódmej dziewięć i życzę dobrego dnia.
Siódma9. To był twój początek dnia.
Materiał przygotowany we współpracy z Agencją Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.